MojaOlesnica.pl.
W dniu wczorajszym i dzisiejszym brałem udział w wojewódzkich eliminacjach do konkursu, ogólnopolskiego konkursu Policjant Ruchu Drogowego. Udało się zdobyć mi pierwsze miejsce w tym roku. Ogólnie konkurs cały składał się z wielu konkurencji. Składał się z testu wiedzy, który wyłania 10 osób, które przechodzą do następnego etapu, już praktycznego, polegającego na ręcznym kierowaniu ruchem drogowym na skrzyżowaniu, strzelanie. I w dniu dzisiejszym był test już sprawnościowy jazdy motocyklem oraz samochodem służbowym. No i z tych konkurencji łącznie udało mi się zdobyć pierwsze miejsce. Jest to mój czwarty udział w tym konkursie. Za pierwszym razem było miejsce trzecie, za drugim razem miałem miejsce pierwsze, w zeszłym roku miejsce drugie. No i w tym roku udało się wywalczyć pierwsze miejsce.
MojaOlesnica.pl.